Proszę Państwa, to jest technologia przyszłości. Podziwiajmy. Tutaj jest Albert, tutaj jest śpiewająca Górka. Jesteśmy pod wpływem płyty Radiohead. Piosenka Creep dzisiaj leciała jakieś dwadzieścia siedem razy tylko.
Tylko.
Górka, dajemy.
Dajemy.
But I'm a creep. Albert rozkłada statyw, ponieważ inaczej nie da się zrobić zdjęcia temu fantastycznemu budynkowi. A ponieważ jest to moje zadanie domowe z pracy, jestem tu. Pozdrawiam Cię, szefie. Dziękujemy.
Myślałem, że aparat się
Proszę Państwa, tak wygląda Torre Agbar bez ledów. Jak widać, iluminacja świetna, robi robotę, ponieważ w tym momencie budynek po prostu wygląda do dupy.
Jak w siatce na ryby.
Jak w siatce na ryby?
Takiej wędkarskiej.
Po prostu go nie ma. Jeszcze jeden bardzo ważny element wieczoru. Kolega Albert i oczywiście koleżanka Górka bardzo długo próbowali ustawić odpowiednio <laughs> aparat fotograficzny, żeby zrobić wyraźne zdjęcia budynku. Robili to tak długo, aż budynek wygląda tak. I chyba na tym nasza praca się skończyła na dzisiaj. <laughs> Dziękujemy.